Siemanko, to mój kolejny odcinek yy, Minecraft, w skrócie drugi. Tu z tej strony Eryczek zero zero jeden razem z siostrą.
Siema.
Yy, jak widzicie, mam tu taką jakby górę lodową na ten. Moim najlepszym filmem yy, jest Titanic. O proszę. Yy, Przepraszam, że on nie jest dokładnie tak skończony, bo jeszcze będę go budował do końca. Yy, W rzeczywiste wymiary ma yy, dwieście czterdzieści osiem metrów, bo wiemy z tego, co wiemy, że jedna kratka to jest metr na metr. I czyli yy, rzeczywiste wymiary yy, dwieście czterdzieści osiem metrów, bo Titanic naprawdę tyle miał, yy, tylko szerokości ma piętnaście, czyli dwieście czterdzieści osiem na piętnaście. Ogólnie to mi się podoba, bo miałem, budowałem już parę Titaników, tylko nie takich długich, na, budowałem na sto pięćdziesiąt parę metrów. Jeszcze muszę dokończyć, bo jak widzicie mam mm, połowę, ok, mo, można jedną czwartą mam, bo jeszcze w środku będę musiał y, mm, umeblować to, będę musiał jeszcze kotły, piece robić i mam jeden komin dopiero, czyli na razie was oprowadzę. Y, nagram kolejny odcinek, jak y, zbuduję go całego, to go y, opro-, oprowadzę was ogólnie. Czyli tak, y, zaczniemy od dołu. Mm, może tutaj sobie lampkę postawię. Bo jak widzicie, to mam w ekwipunku. Tutaj y, mogę przełączyć i będę mieć takie meble jakby. I to jest, nie wiem jak ten mod dokładnie się nazywa, ale tu mogę mieć y, radio, zegar. Ogólnie to jest dla mi się podoba ten mod. No tu, tu będę jeszcze budował. Tu będą kotły, bo jak widzicie muszę jeszcze zrobić yy, podłogę taką jakby. Winda do góry. Czyli jak ktoś nie wie, no to windę szybką do góry można tak zbudować. Co chwilę tak, pusta ta. No i winda jest. Winda na dół. Czyli więc tutaj są schody.
Do pomieszczeń. Tutaj jest y, jakieś pomieszczenie. Jeszcze będę to umeblował. Tu też jest jakieś pomieszczenie. Tutaj ogólnie mm, będzie tych pomieszczeń około dwustu, tak. Tu mam... O, akurat deszcz pada. Tu mam akurat y, tu dwa. No tu mam z dziesięć pomieszczeń około. Ale będą jeszcze na dole i w ogóle. Yy. Dobra, już nagrywam trzy i pół minuty, czyli tak. Z góry to wygląda normalnie, na luzie, tak jak ten. Komin na razie pusty. Ja bym chciał zobaczyć, yy, nie wiem, o, z góry to tak wygląda. Kominy będą jeden tu, drugi tu i trzeci tam. I ogólnie co tu jeszcze mogę pokazywać? Yy, kurde. Aha. Jak widzicie, jakby ktoś nie znał historii Titanica, no to zatonął przez górę lodową w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. O drugiej w nocy spoczął na dnie i takie tam. Jakby ktoś nie wiedział, yy, ja mam, ja wiem, bo ja mam ten film na płycie, można sobie go obejrzeć. No, co tu jeszcze pokazać, bo mogę wam... Mm, aha, tu są schody. To jeszcze muszę zabudować. Około, na razie użyłem około paru tysięcy klocków. Naprawdę, sobie policzcie, jak ma długość mm, dwieście czterdzieści ten kratek, no to czyli jeden taki, jeden taki, mm, ten ma dwieście czterdzieści długości. Czyli tych pasków jest około, o jeden. Tu mam już około dziesięć tysięcy kratek.